Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejny challenge, który wiecie, jest od tej rodziny jeden pokój to ta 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 coś tam jedno to. Dzisiaj mamy jeden pokój to jeden dodatek, także dosyć ciekawie, ale powiem wam, że dam wam tutaj taki mały spoiler, że mi nie poszło za ciekawie. W sensie, no powiem wam, że ogólnie no dzisiaj miałam pecha do losowania. Ale zacznijmy od kuchni. Powiem wam, że kuchnia to jest chyba pomieszczenie, które mi się najmniej podoba ogólnie, rzadko co mi się tu podoba. Ale tutaj naprawdę nie było w Zostań Gwiazdą nic do kuchni, nie było żadnych, wiecie, blatów czy kuchenki, w ogóle kuchenki nie wstawiałam, także okej. Ale no, wiecie, no było trudno, ale tutaj jakoś dałam radę, ale no muszę przyznać, że naprawdę nie fajnie, nie podobało mi się w ogóle, tylko jakieś ozdoby dałam i wyszło jak wyszło. Teraz przyszedł czas na jadalnię i jadalnia, jak widzieliście, to uniwersytet. Także powiem wam, że tutaj wiedziałam, że były jakieś stoły, ale do końca nie byłam pewna, wiecie, jakie. I no efekt końcowy no nie powala, mi się też nie podoba. Jedyny powiem wam plus z tego, że były dodatki, to wszędzie mieliśmy okna i drzwi. Także z tego się cieszę, aczkolwiek powiem wam, że cały tutaj ten dom, można powiedzieć, w takich raczej takich kolorach w miarę podobnych, no bo nie było nic, powiem wam, ciekawego, bo wiecie, jak było coś, to nie było czegoś dopasowane i to takie średnie wyszło. Tutaj kolor okna będę jeszcze zmieniać na brąz, tylko dopiero później, jak już będę robiła następny pokój.
Nadszedł czas na łazienkę i spotkajmy się. I tutaj powiem Wam, byłam pewna, że mi pójdzie troszkę lepiej. Nie wiem, jakoś tak zapamiętam, że chyba jest więcej rzeczy, ale jednak nie jest. Ale powiem Wam, że nie wyszło tak źle. Minus tylko był taki, że nie było żadnych ozdób, wiecie, w sensie jakichś tam takich przyborów czy coś takiego, także muszę przyznać, że to był taki tutaj problem, ale ogólnie no w miarę, no oczywiście oprócz toalety mamy krzaczek. Zmieścił się, także nadaje po prostu całemu wnętrzu takiego, wiecie, charakteru. Także mi się no nawet, pod, nawet podoba, tylko to jest bardziej takie podoba, wiecie, w sensie takim śmiechowym, ale no cóż, uroczy nas zostawiłem z tymi różowymi tutaj e, owocami, można powiedzieć, liść, kwiatami, o. Wiecie, żeby było jakoś tak kolorowo, bo czemu nie? I miejskie życie wylosowało się nam dla pokoju dla dziecka. I powiem Wam, że ten pokój dla dziecka to tak, nie wiem, przez te, wiecie, przez podłogę i przez właśnie coś na ścianę mam wrażenie, że wygląda tak, jak wiecie, trochę opuszczony. Nie wiem, czemu mam takie, odniosłam takie wrażenie, może później przez te też okna, ale nie wiem. Piszcie, co wy myślicie w ogóle o tym pokoju, w ogóle o wszystkim, który wam się najbardziej podobał. No i muszę przyznać, że no taki średni, aczkolwiek podoba mi się na pewno bardziej niż ta główna sypialnia, bo główna sypialnia to w ogóle był jakiś fuck up w tym momencie. Już tu kolejny mały spoilerik. Tutaj wybrałam sobie inny kolor, bo chciałam bardziej właśnie coś kolorowego, ale jak widzicie, nie było właśnie żadnej szafy ani nic. To stwierdziłam, że no zrobimy tutaj, pójdziemy w żółty kolor, bo czemu by nie? Wiecie, też spoko kolor, trochę, wiecie, właśnie koloru się dorzuci do tego domu.
No i teraz nadszedł czas na główną sypialnię i witaj w pracy. I tu powiem Wam, byłam... na pewno miałam więcej nadziei, aczkolwiek niestety łóżko się okazało, że jest tylko, wiecie, jedno łóżko i to łóżko jest po prostu takie, można powiedzieć, więzienne. Ja mam wrażenie, że ten cały pokój to jest po prostu taka, wiecie, cela więzienna, ale w takim, nie wiem, jakimś superowym więzieniu, także nie, nie podoba mi się w ogóle. Nie oddaję, wiecie, takiego, można powiedzieć, odczucia tej głównej sypialni. No nie było tutaj za bardzo w czym przebierać, także też bardzo się rozczarowałam, muszę przyznać, bo byłam pewna, że ten dodatek akurat dodaje czegoś więcej, no ale cóż. No nie za fajnie, tutaj trochę kombinowanie z jakimiś kwiatkami, kwiatki to to i ratowało po prostu wszystko, no ale nie było żadnej komody, ani dlatego stwierdziłam, że po prostu postawię, wiecie, biurko jakieś, żeby, wiecie, wyglądał tutaj, wiecie, jakiś ktoś bardzo mądry, nie wiem, jakiś geniusz, wiecie, musi pracować w sypialni, nawet musi mieć komputer, nie? Także poszłam w ten tutaj styl. Na ostatni pokój wylosowały się pory roku, także tutaj już wiedziałam, że na pewno są jakieś kanapy, aczkolwiek nie było żadnego telewizora, ale tutaj były, wiecie, troszkę kombinowania i nawet wyszło i to pokój, który mi się najbardziej podoba, aczkolwiek i tak stwierdzam, że żaden pokój w tym challenge'u nie wyszedł mi dobrze, także jestem rozczarowana i mam wrażenie, że już nawet mi lepiej poszło, nie wiem, z akcesoriami czy z pakietem rozgrywki. Z pakietem rozgrywki to na pewno. Tutaj muszę przyznać, że no najbardziej go lubię, ale to i tak nie jest, wiecie, jakiś super. No i stwierdziłam, że tutaj po prostu damy dwie kanapy, żeby, wiecie, było dużo po prostu do rozmowy jakieś. No trzeba było, wiecie, jakoś tutaj uzupełnić to miejsce. No i tak mi się nie udaje, i tak tu z przodu będzie trochę pusto, ponieważ już nie wiedziałam, co tam nawet wsadzać.
Dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podoba. Piszcie, który pokój najbardziej i do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!